Szczęść Boże!
Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz Stanisław Małkowski składał swój podpis pod petycją do Białego Domu. Petycja ta jest wezwaniem, aby administracja amerykańska zajęła się sprawą katastrofy smoleńskiej, a faktycznie zamachu smoleńskiego. Należymy przecież do NATO. Zginęli wybitni generałowie, dowódcy polskiej armii, która należy do NATO i trzeba, aby czołowe państwo NATO, Stany Zjednoczone, wykorzystując swoje możliwości, swoją wiedzę, podjęło problem zamachu smoleńskiego. Trzeba, aby 25 tysięcy osób podpisało się pod tą petycją do 5 lipca. Proszę więc wszystkich ludzi dobrej woli, polskich patriotów zatroskanych o dobro naszej ojczyzny w Polsce i za granicami naszego kraju, aby swój podpis pod tą petycją złożyli. Bóg zapłać.